Jednak nie zgłosicie naruszeń prawa pracy bez obawy o odwet ze strony pracodawcy czy tam przełożonego, bo Senat wykreślił z projektu ustawy o ochronie sygnalistów zapisy, na podstawie której również prawo pracy miało być objęta tą ustawą. To wyjątkowo głupia i szkodliwa zmiana, bo prawda jest taka, że inspekcja pracy rzadko się faktycznie zajmuje pomocą i raczej takie przypadki, gdzie zajmuje się daną sprawą, należy do przyjemnych niespodzianek, a nie reguły i najczęściej ich opinia, pomoc jest taka, żeby dać sprawę do sądu pracy. Natomiast w sądzie pracy pracownik, który zarabia minimalną krajową, jeżeli chciałby się odwołać od wypowiedzenia, to będzie musiał oddać teraz swoje co najmniej jednomiesięczne wynagrodzenie, żeby może za rok czy za dwa usłyszeć wyrok.